Witam, witam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. To czytanie z kart anielskich, z kart natury, świata jest przeznaczone na czas od 7 do 13 lutego 2021. Oczywiście mamy ogromny dzień 11, nów księżyca w Wodniku w 23 stopniach, <clears throat> kiedy to 6 planet i 7 Pallas Atena, wszystko to jest w Wodniku. A więc zacznijmy od tego, co to naprawdę oznacza. Ten tydzień Wodnik, wodnik, wodnik i inne energie, które będę omawiać w głównej części na każdy jeden dzień z astrologii, numerologii i kart anielskich. To jest wstęp i zaczynam tym razem od wstępu, tak mi było powiedziane. I sama jestem ciekawa, co się będzie działo. Z tyłu macie niebieski kolor. Niebieski to jest głos, komunikacja, porozumiewanie się z innymi, arena socjalna, wypowiedzenie swojej prawdy, dążenie do prawdy, do sprawiedliwości, do porozumienia w braterskiej miłości globalnie i wszechświatowo rzecz biorąc, to jest wodnik, to jest humanitaryzm, filantropia, akcje charytatywne, zrobienie coś dobrego dla innych. No to jest piękna energia, piękna energia i zobaczymy. Najpierw chcę być, i to robię na żywo, chcę być Archanioł Rafał, a przepraszam, Archanioł Gabriel. Ciekawe, że powiedziałam Rafał. No więc dbać o zdrowie na pewno, skoro wypowiedziałam Rafał, ale to jest Archanioł Gabriel. I co on mówi? Że zapisywać, odnotowywać swoje uczucia. Pokazuje się znak, zapisać, pokazuje się nowy pomysł, bo to jest charakterystyczne dla energii wodnika. A więc czy pomysł, czy idea, czy coś się przyśniło, zapisać. Nawet jeżeli w tym momencie się nie rozumie, zacznie się pisać, rozumie się więcej, zacznie poszukiwać się wiadomości na ten temat, będzie jeszcze lepiej zrozumieć, o co chodzi, ale zacząć odnotowywać to, co się dzieje, bo faktycznie to jest tydzień, gdzie już zapowiada Archanioł Gabriel, że zapisuj.
I bądź kreatywna, kreatywny, bo te pomysły są właśnie po to, żeby ci wskazać, hej, to jest twój dar, hej, to jest twój talent, hej, dlaczego nie zaczniesz pisać wreszcie tę książkę, hej, dlaczego kupiłaś sztalugi i farby, wszystko, a nie zaczynasz malować? Dlaczego nie komponujesz? Dlaczego nie grasz na tej gitarze czy saksofonie, o czym zawsze marzyłaś, marzyłeś? Więc tu szczególnie chodzi o pisanie. Okay? Czy to pisanie pamiętnika, zapisywanie, notatki i uderza. Hej, hej, wreszcie zacznij pisać tę pierwszą stronę. Nieważne, czy od końca, od środka, kiedy przyłożysz pióro do papieru, czy na komputerze zaczniesz pisać coś. Wow, powstała strona. Bum, powstał rozdział. Zanim się jeszcze nie obejrzysz, już będzie i cała książka. Niektórzy powinni wreszcie, słyszę, wydać <laughs> tę książkę. Okej, teraz chcę powiedzieć coś światu. Wręcz wypadają. Co wypadło? Aż 3 wiadomości. Hej, bądź szczęśliwa. Daję sobie pozwolenie, żeby się śmiać, tylko dlatego, żeby się śmiać. To jest żółwik, długowieczność. Aha, że będziemy żyć długo, jak oprzemy swoją rzeczywistość na szczęściu, na robienie tego, co nas zadowala. Na bycia z tymi ludźmi, przebywanie w takich sytuacjach, gdzie czujemy się sobą, to jest następna rzecz charakterystyczna dla wodnika. Kiedy jesteśmy wolni do bycia autentycznymi sobą. I w pojedynkę, i w związkach, i w rodzinach. I robienia tego, co kochamy. Bo słuchajcie, tu jest jakieś przebudzenie. Tak, to jest to, co ja odczuwałam z wodnikiem. Przebudzenie. Nagle coś rozumiemy. Nagle rozumiemy swoją prawdę. Nagle coś wydaje się zupełnie jasne. To może być jak wieża w tarocie, dlatego że tam uderza piorun, jak piorun z jasnego nieba. Wodnikiem opiekuje się Uran. Właśnie ten od piorunów. I tam, gdzie nie ma podstawy, możesz nagle to zrozumieć. No, ja swoje życie opierałem na takim i takim myśleniu. Ja zawsze chciałam tego i tego, ale to już nie ma sensu. Nagle może być tego typu przebudzenie i wszystko jest ze sobą połączone. Wszystko a wszystko. Ósemka, karma, balans i mieć ten wewnętrzny balans. To te 3 wiadomości, które wypadły. Mieć wewnętrzny balans.
Wewnętrzny spokój, wewnętrzną harmonię. Co ci to przyniesie? Co da ci ten spokój? To już zależy od ciebie, ale to jest nasza właśnie podróż. No i teraz oczywiście zapytamy o karty romansu, miłości, no bo jakżeż nie zapytać, tylko co przed walentynkami. Ja już słyszę, jak niektórzy mówią, a to komercja, a to, tam. Słuchajcie, może jeden dzień w roku to faktycznie jest komercja. Ja myślę, że jak czy jest się w związku trwałym, czy tymczasowym, czy bycia samej samemu. My powinniśmy kochać się na co dzień. Każdy dzień powinien być takim dniem walentynkowym, ale wiecie, zapomnijmy o komercji. Dobrze jest, szczególnie małżeństwom, takim już po 10 latach, przypomnieć raz w roku ten moment, kiedy się zapoznali, ten moment, kiedy się pokochali i ten moment, kiedy postanowili się pobrać i założyć rodzinę. Ja uważam, że jeżeli w ten sposób podejdziemy do tego święta, ja myślę, że właśnie ten tydzień, który idzie w stronę 14, bo my tu mamy od 7 do 13, jest ogromnie ważny, pokazuje tę chęć bycia ludźmi wolnymi i autentycznymi sobą, żeby nie wiem co. Możliwość kontaktowania się ze sobą, możliwość robienia, <laughs> do czego zostaliśmy tutaj stworzeni, po co przyszliśmy, spełniać swoją misję życiową. Więc część będzie, widzicie, w tym czasie czuła się zmęczona, zmęczona tym, co się stało, może kłótniami, nerwówkami, nieprzespanymi nocami, może ostatnia pełnia księżyca coś wyraźnie pokazała we lwie tego 28 stycznia. A może już wcześniej było coś pokazane. Niektórzy otrzymują jakieś dokumenty, patrzę tutaj, może list, może wiadomość. I mówi, no nie. Czyli okej, co jest nie, patrzmy pozytywnie. To jest dla naszego dobra. A więc oczyszczamy się energetycznie, stawiamy się sami do pionu i mówimy, okej, ja będę, wszystko będzie w porządku. Ja będę w końcu wolna, niezależny i koniec, kropka. O proszę, i pokazane dlaczego. Widzicie, bo niektórzy, kochani, to nie jest każdy jeden człowiek, który mnie ogląda, że to go spotka. Ale <laughs> no, muszę powiedzieć, co widzę. Niektórzy zdadzą sobie sprawę w tej energii wodnika, kiedy chcemy być wolni, niezależni, nawet w związkach.
Żeby się spełniać. Żeby pokazywać swoje dary i talenty boskie. A ktoś nas więzi, a ktoś ma nas za niewolnicę Izaurę, a ktoś przyczepił nam kotwicę do szyi, chce nas trzymać go dokładnie tam, gdzie jest, kontrolować, manipulować nami, ograniczać nas, powiedzieć, z kim możemy rozmawiać, a z kim nie mamy prawa spotykać się i rozmawiać. No więc unrequited love, niespełniona miłość. Albo już przeminęło z wiatrem uczucie, albo nie ma chemii, albo się w ogóle nie można dogadać. No ale to na ogół oznacza koniec. To nie jest, że chwilowa separacja. To jest zdanie sobie sprawy, że no, z tego nic nie będzie. I ponieważ ta wiadomość była pierwsza, ktoś może otrzymał wiadomość, list, tekst, dokument, może nawet rozwodowy dla kogoś tam jednej osoby. Albo słuchaj, to nic z tego nie będzie. I ja chcę być szczery, szczera jeszcze przed walentynkami, żebyś nie oczekiwał, nie oczekiwała bukietu czerwonych kwiatów, róż, czy tam czekoladek, czy spotkania. Bo czas naprawdę. I wiecie, to może być dużo prawdy w tym tygodniu z tego wynika. Okej, jeszcze chcą powiedzieć aniołki natury, czyli fairies. Więc zobaczmy. No właśnie, będzie potrzebne emocjonalne uzdrowienie. Ale co dla niektórych słyszę, bo to jest wyraźnie podkreślona czakra serca, ona pokazuje, że to będzie bardzo emocjonalny tydzień, czy emocjonalne przeżycie, czy emocjonalna wiadomość, bo zechcemy prawdy. Przede wszystkim wodnik to prawda. A więc okej, pięknie, ładnie między nami jest, ale ja chcę znać prawdę odnośnie czegoś. No i ta prawda może zaboleć. A czasami ktoś może i nie pytał i dostanie tę prawdę po to, żeby swoje życie ułożyć jak trzeba. I o to właśnie Uran zadba. Bam! To nie jest dla ciebie właściwa osoba. Nie możesz się przy niej spełniać. Nie możesz być autentyczną, autentycznym sobą. I może być różnie. Dla innych słyszę, że mają zamkniętą tą czakrę, oj, zablokowaną, nie wierzą już w miłość, nie wierzą w prawdziwe partnerstwo, więc czas się oczyścić. No i właśnie, to idzie do tego. Teraz przesuniemy. Idzie z tym pięknie w parze.
Czas się oczyścić. Wręcz postawię to tutaj, bo mi to akurat tak mówią, żebym zrobiła. Świetnie. Więc to postawimy tutaj, a to tutaj. Nie. Tak zrobimy, żeby było widoczne. Przyznaj się, przyznaj się, powiedz prawdę, powiedz prawdę, mówią aniołki natury. Ty możesz innym opowiadać różne rzeczy, ale przyznaj się do własnej prawdy przed sobą samą, samym. Czyli bądź szczery ze sobą, tylko znasz swoją prawdę. Nikt inny jej nie zna. Inni się mogą domyślać, dopytywać się i być może właśnie, kochani, niektórzy, nie wszyscy, tylko kogo to dotyczy, bo część nawet nie jest w żadnym związku, ale może być, że ktoś wraca z przeszłości, a ty już nic nie czujesz. Ta osoba może chcieć, no ale w tym cały ambaras, nie? Żeby dwoje chciało naraz. Więc ty przyznajesz się w tym tygodniu do swojej prawdy. Zresztą będzie na to super czas, żeby medytować, skoncentrować się na sobie i na tym, co jest w twoim sercu i duszy, co naprawdę odczuwasz, co naprawdę czyni cię szczęśliwą, zadowolonym, usatysfakcjonowanymi w tym życiu i w tej naszej rzeczywistości. No i będzie, co będzie, słuchajcie. No, co będzie, to będzie. Dla różnych osób będzie różnie. Ale taki tutaj właśnie rachunek trzeba będzie zrobić. Widzę, że już dwie są. O, widzicie, najważniejszy jest spokój. Spokój umysłu. A więc część już tak jest zmęczona, oto właśnie jest to, jest po prostu zmęczona, wykończona czymś. Wiecznie się denerwuje, wiecznie martwi, a czy on zdradza mnie, a czy on mówi prawdę, a może ja sprawdzę jego komórkę, a może co tam ktoś mu przysłał w mailu, a może ją podejrzę. <laughs> Zabawię się w detektywa. A co tam na Facebooku ktoś stawia? No ja to słyszę wręcz. Więc to nie jest sposób na życie. To jest możliwość, ale kiedy nie ma się tego spokoju, że komuś się zupełnie ufa i że ufa się nawet samemu sobie, że to, czego pragnę, jest zdrowe dla mnie, dla mojego przeznaczenia, dla dzieci, dla rodziny, dla wszystkich. No, co z tym przeznaczeniem? Tu jest jedna wiadomość, która mnie woła. O, proszę, uważaj na to, co jesz, z kim jesz, jak jesz. No to jest to, co mnie uderzyło i ja Już zeszłam z automatyku i jestem kompletnie na manualnej skrzyni biegu, czyli absolutnie obserwuję każdy kęsek, który wkładam do ust, czy cokolwiek piję, czy to jest odpowiednia pora dnia, czy nie za późno, czy nie za wcześnie. A ważne jest także z kimś, jaka jest energia, bo wszystko jest energią. Żywność jest energią, osoby, to, gdzie jesteśmy, pomieszczenie, więc zwrócić na to uwagę. Być może też to nam dużo podpowie. Jecie z kimś na przykład obiad, kolację, czujecie się źle. Jecie sami, czujecie się dobrze. <laughs> To wszystko, słuchajcie, są znaki i podpowiedzi. I co budujesz? Co budujesz? Ponieważ możesz budować, możesz kreować i jeżeli to robisz, czujesz się szczęśliwy, szczęśliwa. Proszę bardzo. On patrzy, co na horyzoncie. I to jest ten nów księżyca. Co zaczynamy? Co planujemy? Jak się komunikujemy? O czym myślimy? To jest też wodnik. Myśli, myśli, to jest znak powietrza. I patrzy w przyszłość. <laughs> Mówiąc o energii wodnika. Oczywiście, przyszłość. Nie patrzy w tył, co było, co było, do niczego i zechce wracać tam i to naprawiać. Mówi, ja nie mam na to czasu. Szkoda czasu, szkoda życia, czas toczy się coraz szybciej, bo to prawda. Więc ja patrzę w przyszłość. Ja patrzę na horyzonty, co jest dla mnie możliwe, co mogę budować nowego. Dla jednego to będzie budowanie domu, dla drugiego budowanie własnego ciała, a więc znowu zdrowie, bo to też się do tego właśnie sprowadza. Okej. Czy buduję zdrowy związek? Czy buduję zdrowy biznes, karierę? I gdzie chcę być w przyszłości? Jak chcę wyglądać, jak chcę się czuć? Twoje zdrowie, twoje samopoczucie, twoje poczucie humoru. Jakimi ludźmi chcesz się otoczyć? Przyszłość. Wodnik, kochani. Czyli nie na jedną chwilę. I ja widzę tutaj ogromną dawkę wolności. Wolności. Czy coś jeszcze ktoś chce powiedzieć? Okej. Ostatnia wiadomość, kochani. Bo to już jest tak jasne jak słońce. Potem zobaczymy, co na każdy dzień. Anioły i w ogóle astrologia, numerologia. Polegaj na sobie. Polegaj na sobie. Ona jest naga, tak jak naga jest prawda. Każdego z nas. Kim naprawdę jesteśmy.
W co wierzymy, co nas czyni szczęśliwymi. I ona jest tutaj jako motyl. Ona wie, że się zmienia. Ona wie, że staje się nową ja, czy on nowym ja. Gdzie idę? W którą stronę? Co jest moją pasją? Co kocham robić? Co staje się jasne? Jasne, wow, jasność. I nagość bycia autentycznymi sobą. Wiedzieć, że na sobie powinno się polegać. W każdej sytuacji. Bo możesz polegać na tym, kim naprawdę jesteś. Tylko osoby, które udają, są zawsze niepewne, boją się, no bo co będzie, jak odkryję prawdę, a co będzie, jak powiem, kim naprawdę jestem, a co będzie, jak wypowiem swoją własną opinię, w co wierzę. No, to już absolutnie nie wchodzi w grę. Okej, kochani, życzę absolutnie wspaniałego <laughs> tygodnia. Dużo magii, dużo miłości i dużo autentyczności. Buziaczki i pa.